To jest niemożliwe.
Wszystko widać, nie?
No, tak, no.
Jak daje.
Że jakby tu stał w tym miejscu.
O!
O, coś się namierzyło.
Młotek.
Młotek. A na górze był młotek.
Był.
Był.
Młotek taki, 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 no.
No. Kobieto, czy to ty dotykasz tego urządzenia? No, chodzi, że tak.
Ale zimno teraz czuję.
Czujesz chłód?
Ja cię kręcę, jak zimno.
Czujesz taki...
No, chłód, ale strasznie takie, to nie jest wiatr.
Na... Nie, to jest nagromadzenie się.
Takie przeszło mnie takie zimno.
No. No, nagromadzenie stoi się.
Aż tak dziwnie mi jest, nie?
Dziwnie ci jest? A dobrze się czujesz?
Dobrze, ale tak, ejku, tak aż przeszło, ejku.
No.
Czy mamy stąd pójść?
Wyjdź. Czy stoisz tutaj z nami?
Jest tam, aktywność, no.
Tak, głos kobiecy był. Tak, no.
Tak, tak, to no.